Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem zajęć będą procenty. Mamy coś takiego. Końcowa cena równa się początkowa cena razy 1 plus P1 razy 1 plus P2 razy 3 kropeczki 1 minus O1 razy 1 minus O2 3 kropeczki. I co mówi ten wzór? To jest wzór na podwyżki i obniżki cen. Widzimy, że P1, P2 to są podwyżki cen w procentach, O1, O2 i tak dalej to są obniżki cen w procentach, czyli podwyżki, obniżki. I zrobimy sobie trzy zadania, które właśnie omawiają ten wzór. Zadanie pierwsze. Cenę pewnego towaru obniżono o 10%, a następnie podwyższono o 20%. Oblicz początkową cenę, jeśli w wyniku tych zmian cena towaru wynosi 194,4 zł. No i teraz tak, x to jest początkowa cena, bo jej oczywiście tutaj nie znamy. No i teraz wstawiamy do wzoru. Końcowa cena to jest 194,4, początkowa cena to jest x. No i zaczynamy od obniżki. Oczywiście możemy sobie zacząć z tego miejsca. Mamy 1 minus 10%, no a później podwyższamy, czyli 1 plus 20%. No i teraz zamieniamy. Obniżka 10% to jest 0,1, bo żeby z procentów zrobić liczbę, to albo dzielimy ją przez 100, albo przesuwamy przecinek. Jeżeli przecinka nie ma, jest on tutaj na samym końcu i o dwa miejsca w lewo. Tak samo tutaj. Dalej liczymy. To zostało przepisane, x został przepisany, a tutaj wykonaliśmy działania, czyli 0,9 razy 1,2. To przepisujemy i teraz tak, x oczywiście może pójść w to miejsce. I po wymnożeniu tego mamy 1,08. Dzielimy na 1,08 i wychodzi nam 180 zł. Czyli jest to początkowa cena towaru. Czyli 180 zł i chciałbym, żebyście spróbowali sobie zrobić podobne zadanie 131 z waszego zbioru zadań. Teraz zadanie drugie. Cenę telewizora obniżono o 20%, a potem znów o 30%. Czyli dwukrotna obniżka pójdzie. O ile procent należałoby obniżyć cenę towaru, aby uzyskać ten sam efekt? Czyli jednorazowo oczywiście. O ile procent należałoby jednorazowo? Możemy sobie tutaj dopisać jednorazowo, żebyście już wiedzieli, o co chodzi. Jednorazowo obniżyć cenę towaru. Czyli mamy tak, x to jest początkowa cena telewizora. Czyli mamy telewizor, taki to jest taki towar, wiadomo. Nowa cena to jest x razy i teraz robimy obniżkę pierwszą i obniżkę drugą. Czyli nowa cena to jest x, no i tutaj zamieniamy procenty na liczby. Wykonujemy działanie i wychodzi nam 0,56x. Czyli zobaczcie, nowa cena to jest tak naprawdę 56% x, no bo tutaj przecinek przesuwamy o dwa miejsca albo mnożymy przez 100%.
I teraz tak, 100% x to jest ta początkowa cena, którą mieliśmy, minus 56% x to jest 44% x. I z tego zapisu widzimy, że żeby obniżyć cenę, żeby dojść stąd dotąd, to należałoby jednorazowo obniżyć cenę o 44%. I wtedy osiągnęlibyśmy taki sam efekt. No i zadanie 1.132 jest bardzo, bardzo podobne. Możecie spróbować sobie zrobić. I zadanie trzecie. Po dwukrotnej podwyżce towaru, po dwukrotnej podwyżce cen towaru o ten sam procent, jego cena końcowa stanowi 144% ceny pierwotnej. O ile procent dokonywano każdorazowo podwyżki ceny towaru? No i zobaczcie, x to początkowa cena. 144% x to jest końcowa cena. 144% x równa się x i teraz mamy podwyżkę. Ja sobie podwyżkę nazwałem literką P. 1 plus P i 1 plus P. Dzielimy na x. X oczywiście jest jakąś liczbą dodatnią. To też można sobie tutaj zapisać. X jest większy od zera. Jakąś cenę na pewno tutaj ma. I teraz tak, mamy 1,44, bo zamieniliśmy z procentów na liczbę, a tutaj 1 plus p razy 1 plus p to jest 1 plus p do kwadratu. Wszystko możemy spierwiastkować i pamiętamy, że 1 plus p musi być większy od zera, no bo mamy podwyżkę i tu jeszcze jest jedynka. No i teraz po spierwiastkowaniu tej liczby otrzymujemy taką liczbę. Jedynkę bierzemy na lewo, odjęliśmy ją i mamy 0,2. I to jest nasze p, czyli p to jest 20%. Czyli każdorazowo dokonywano podwyżki ceny towaru o 20%. I zadania, które chciałbym, żebyście spróbowali zrobić, to jest 135 i 136. 1 135, 1 136, a dla chętnych, którzy chcą pogłówkować, zadanie 133 i 134. Dobrze, dziękuję moi drodzy za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.